Podchodzimy do przekaźnika Omega cztery. Przygotujcie się.
Bierzmy się do roboty.
Moduł identyfikacyjny żniwiarzy aktywny. Sygnał potwierdzony.
Komandorze, rdzeń napędu rozpalił się jak lampki na choince.
Ładunek elektryczny rdzenia napędu na poziomie krytycznym.
Przekierowuję!
Przygotujcie się. Zwalniamy.
Cholera! Było blisko.
Ostrożnie, Jeff. Mamy towarzystwo.
Będę unikał! Nie, tylko nie te promienie! Tylko nie to! Eddie! Rozwal tych drani! Jack?
Jej serce się zatrzymało. Nie żyje.
To niemożliwe! Do stacji medycznej!
Nic nie możemy zrobić, Shepard. Przynajmniej dopóki nas ścigają. Przykro mi.
Alarm. Uszkodzenie kadłuba na pokładzie maszynowni.
Jest w ładowni!
Wezmę oddział i załatwimy intruza. Ty pozbądź się pozostałych.
Tak jest, komandorze.
Znajdź dyskretne miejsce do lądowania.
Za późno. Wysłali nam na powitanie starego przyjaciela.
Podleć bliżej. Strzelimy im prosto w gardło.
Trzymajcie się wszyscy! Zaraz zrobi się nieciekawie!
No chodźcie, wy żałosne sukinsyny!
Trafili Tejna! Uwaga!
Generatory pola efektu masy są wyłączone! Eddie, potrzebuję informacji!
Generatory nie reagują. Przygotować się do lądowania awaryjnego.
Nie tak planowaliśmy tę misję, ale musimy jakoś sobie radzić. Nie możemy myśleć o tym, czy Normandia zdoła nas zabrać z powrotem do domu. Przybyliśmy tu zlikwidować zbieraczy, a to oznacza, że musimy mieć plan zniszczenia tej stacji. Eddie, proszę o odczyty.
Powinniście być w stanie przeciążyć ich główne systemy, jeśli dostaniecie się do głównego centrum kontroli, tutaj.
To znaczy, że musicie przejść przez sam środek stacji, tuż obok tej potężnej sygnatury energetycznej.
To jest komora główna. Jeśli nasza załoga albo ktoś z kolonistów nadal żyje, pewnie właśnie tam trzymają ich zbieracze.
Wygląda na to, że są dwie główne drogi. Może warto byłoby się rozdzielić, żeby zbieracze mieli z nami więcej roboty, a potem przegrupować się w komorze głównej.
Niedobrze. Obydwie drogi są zablokowane. Widzisz te drzwi? Przejdziemy przez nie tylko wtedy, jeśli ktoś otworzy je z drugiej strony.
Jeśli każdą drogą wyślemy oddział, odwrócimy uwagę zbieraczy i ktoś z nas przekradnie się szybem wentylacyjnym. I wszystkim innym, co będzie, jeśli posuną się za daleko? Koniec z uciekaniem i koniec z czekaniem. Dorwiemy ich na ich własnym terenie. Wejść.
Uwaga! Roje poszukiwaczy!
Zajęliśmy pozycję. Trzeba szybko otworzyć te drzwi.
Idź, osłonimy cię!
Hmm, problem, drzwi się zacięły. Tak jest!
Nadchodzą! Zamknąć drzwi!
Źle, drzwi się zacięły.
Ogień zaporowy! Osłaniać ich!
To podoficer Chambers. Jest martwa?
Jest ich więcej. Tutaj.
Na Boga! Ona wciąż żyje! Zabierzcie ich stąd, szybko! Doktor Chakwas, jak się pani czuje?
Shepard, ty wróciłeś po nas.
Nie porzucamy naszych.
A co z resztą?
Trzymaj się, prawie jesteśmy. Dobrze. Ruszajmy. Napierają! Wytrzymajcie!
Szybciej, Shepard!
Gotowa do akcji, komandorze.
Joker, jesteś w punkcie spotkania?
Jestem. Ale doktor Chakwas...